Nie, to drugi.
Dzisiaj zajmiemy się rejestrem przesuwnym ze zmiennym kierunkiem. Tutaj mam już gotowy projekt Shift Register. Jak stworzyć projekt, to zapraszam do poprzedniego filmu, tutaj link na górze. Pierwszym elementem, jaki dzisiaj zrobimy, będzie stworzenie, wyeksportowanie właściwie do nowego bloczka modułu wykrywania krawędzi, który poznaliśmy poprzednio. W tym celu tutaj przechodzę do zakładki Files, dodaję do mojego projektu tutaj prawym przyciskiem myszy na Files, Add Remove i najpierw dodam pliki usuwania drgań z zeszłego tygodnia. Tutaj wybieram sobie Graphics File i dodaję debounce, debounce. Otwórz. OK. Pliki są dodane. Teraz stworzę nowy projekt. Znaczy nie nowy projekt, tylko nowy plik block diagram. I tutaj szybko przerysuję znany już nam detektor zbocza. Najpierw z symboli wybieram tutaj trzy kropeczki i wybieram z poprzedniego tygodnia debounce PSF open. OK. Dodaję. Mamy oto gotowy moduł. Ctrl S, zapisuję go jako edge. I teraz muszę wygenerować moduł biblioteczny. File, Create Update, Create Symbol File for Current File. Klikam, wybieram miejsce w moim folderze mojego projektu obecnego, daję Save. OK. Teraz stworzymy główny projekt naszego projektu. Znowu block diagram i zaczniemy od dodania naszego modułu wykrywania zbocza. Następnie dodaję rejestry. Wybieram rejestr typu D z wejściem Enable. I tutaj, żeby projekt nie był zbyt duży, a z drugiej strony, żeby był w miarę ciekawy, będzie on złożony z czterech rejestrów. Rejestr przesuwny powoduje, że wartość wpisujemy do pierwszego rejestru wejściową, a następnie ona będzie przepływać przez cały rejestr. Zaczniemy może od połączenia wszystkich zbiorczych wejść, wyjść. Czyli zacznę od tego, że rejestr clock, reset i trzecie połączy clock enable. Do clock enable połączymy nasze wejście edge.
Dane na razie wyprowadzimy. Wejście do rejestru będzie z przycisku. Tutaj pamiętamy, że nasze przyciski działają w odwrotnej logice, to znaczy, że gdy naciśniemy, to wtedy zewrzemy do masy, dlatego damy bramkę NOT. Zarówno tutaj na wejście edge, jak i na wejście data. Następnie, jeżeli chcemy, żeby w następnym kroku zegara wejście stan z licznika pierwszego przerzucił się na licznik drugi, musimy połączyć jego wyjście z tym wejściem. Stan z licznika drugiego chcemy, żeby wszedł na licznik trzeci, a stan licznika trzeciego na licznik czwarty. Zostało nam jeszcze podłączenie wejść. Prowadzę po kolei. Pierwsze wejście górne jest zegarowe, czyli clock, więc łączę clock do góry, a tu jest reset, łączę z resetem. I zostało wyprowadzenie input wejścia. I po kolei dajemy nazwy reset, clock, to jest wejście teraz clock, K, czy odwrotnie, muszę sprawdzić, clock jest na górze, czyli to zrobimy w ten sposób. Clock reset, tu będzie edge, czyli nazwiemy ją enable po prostu, enable i wejście data in. Musimy jeszcze podłączyć.
Clock, reset, wyzwalanie zegara i dane wejściowe. Zostaje jeszcze podłączenie wyjść. Dajemy out. I to będzie 1, 2, 3, 4. I dodamy jeszcze 4 dodatkowe wyjścia, ponieważ diody wiszące w powietrzu delikatnie świecą, a żeby nam nie przeszkadzały, to je wygasimy, podłączając je na stałe do masy. Nadajmy nazwy wejściom. LED 0, LED 1, LED 2, LED 3. Następnie tutaj LED 4, LED 5, LED 6 i LED 7. Tutaj możemy z Primitives wybrać opcję Other i GND. I wstawiamy tutaj GND. I możemy połączyć 1, 2, 3, 4. Mamy gotowy rejestr przesuwny, na razie tylko w jednym kierunku. Tutaj jeszcze muszę połączyć LEDy do wyjścia. Dlaczego ułożyłem przerzutniki jeden nad drugim, a nie jeden obok drugiego? To myślę, że będzie jasne w momencie, kiedy dodamy opcję zmiany kierunku. Zapisuję. Shift Rec, może być taka nazwa, zapisz. Teraz puścimy analizę i syntezę. Niestety mam jakiś błąd, sprawdźmy. Widzimy, że funkcja GND ma nazwę inst, która występuje już w projekcie. I widzimy, że jak dodajemy nowe obiekty, to one dostają nazwę inst z kolejnym numerkiem. Niestety jest jakiś błąd, który powoduje, że czasami nazwa zostanie zdublowana, co spowoduje błąd przy syntezie. Tutaj błąd dotyczy elementu GND. Klikamy go prawym przyciskiem myszy, wybieramy właściwości i widzimy, że nazwa jest inst. Zmieńmy ją więc na przykład na inst GND. OK. I spróbujmy szczęścia jeszcze raz. Było pytanie, czy chcemy zapisać. Potwierdzamy, że tak, chcemy zapisać przed budową. Gdy synteza się zakończyła, możemy przyporządkować wejścia i wyjścia do odpowiednich pinów. Otwieramy tutaj, rozwijamy analiza synteza, rozwijamy IO Assignments, wybieramy pin planner. Otworzy się znane już nam okno. Tak jak poprzednio musimy dodać kolumnę odnośnie rezystorów podciągających. Wybieramy Custom Columns, zjeżdżamy na dół, Weak Pull Up, przenosimy OK. I teraz możemy rozpocząć przenoszenie, podłączanie pinów. Clock to jest wejście 27. Dla data in wybierzemy pin 88.
Następnie dla wejścia Enable wybierzemy wejście 89. Następnie mamy diody LED i tutaj podłączamy od pinu 58, następnie 59, 60, 61, 60, tutaj błąd, ma być 61, 62, 63 jest niewykorzystany, piątka idzie do 64 i potem już po kolei szóstka, 65 i siódemka do 66. Ostatnio jeszcze reset, który jest pin 121. Jest oznaczony R-ką. Widzimy tu po prawej stronie R debit clear. I jeszcze rezystory podciągające data in on, enable on. Gotowe. Zamykamy. Tutaj zapisuje się samo i uruchamiamy całą kompilację. Gdy budowa się skończy, otwieramy programator. W nowym oknie widzimy, że jeśli został wykryty układ, programator, klikamy Start i przechodzimy do eksperymentów na płytce. Widzimy, że mamy dwa przyciski typu microswitch podłączone z jednej strony do masy układu, a z drugiej strony do wejścia D2 i D3. Tutaj na dole przycisk to jest nasz wybór danych, a tutaj jest nasz zwalnianie zegara na jeden cykl. Czyli teraz jak nacisnę samo Enable, to wprowadzam 0, czego nie widać. Więc nacisnę teraz przycisk danych i wprowadzę jedną jedynkę. I teraz wprowadzam 0, 0, 0 i 0. I znikło na końcu. Spróbujmy jeszcze raz. Wprowadzę 2, wprowadzam jeszcze jedynkę. O, i teraz mogę przejść do końca i koniec. Jeszcze sprawdzimy reset. Naciskam przycisk resetu i diody gasną. Zastanówmy się teraz, co zrobić, żebyśmy mogli zmienić kierunek, w którą stronę nasz rejestr będzie przesuwał. Jak się przyjrzymy, w tej chwili wejście rejestru pierwszego wchodzi na rejestr drugi. Potrzebujemy więc element, który pozwoli nam wybrać, czy chcemy, żeby wejście pochodziło z przerzutnika pierwszego czy trzeciego. Taki element nazywa się multiplexer, czy oznaczany przez MUX. Zastanówmy się teraz, jak go zbudować. Otóż multiplexer zwykle się pokazuje takim symbolem. Tutaj mamy w naszym przypadku dwa, ale może ich być więcej wejść oraz wyjście. Jest tu także wejście S od angielskiego select, które pozwala wybrać, co ma być na wyjściu.
Mimo że na pierwszy rzut oka nie wygląda, tak naprawdę jest to zwykła funkcja logiczna, którą można zbudować na przykład z bramek. Tutaj warto pamiętać, że tak naprawdę w układach FPGA nie mamy bramek, ale tablicę typu lookup table, no ale jest to szczegół implementacyjny. Zastanówmy się, jak będzie wyglądała tablica prawdy takiego układu. Otóż tu mamy wejście A, B, wyjście select. Chcemy, że kiedy wejście select będzie ustawione na 0, na wyjściu Q będzie wejście A, a gdy będzie ustawione 1, będzie wejście B. Więc gdy S są zerami, przepisujemy kolumnę A na Q, a gdy S są jedynką, przepisujemy kolumnę B. Rozpiszmy sobie teraz nasze równanie z tej tabelki. Widzimy, że dla 4 z 8 wyjść mamy zapalone jedynki. Oznacza to, że możemy rozpisać naszą funkcję logiczną jako taką tutaj sumę czterech różnych wyrażeń. Czyli tutaj daszek do góry to jest i, daszek w dół to jest lub. Więc pierwszy przypadek, kiedy mamy jedynkę na wyjściu, to jest kiedy A jest jedynką, B jest zerem, czyli stąd jest not B i S też jest zerem, stąd mamy not S, czyli po polsku nie S. Tutaj jest drugi przypadek jedynki. Mamy A, B są jedynkami, a S jest zerem, stąd daszek. Następnie trzeci przypadek jedynki, A jest zerem, a B i S są jedynkami. I czwarty przypadek, kiedy wszystkie A, B i S są jedynką. Teraz możemy, jak się przyjrzymy dokładniej, to możemy wyciągnąć tutaj A i S z pierwszych dwóch równań, a z dwóch kolejnych A i B i S. A jak łatwo zauważyć, wyrażenie nie B lub B, tak samo jak wyrażenie A lub nie A, są zawsze prawdziwe. Oznacza to, że możemy je skasować i dostać taką ładną, krótką formę opisującą multiplekser dla dwóch wejść. Na wyjście Q to jest A i nieprawda, że S lub B i S. I z takiego równania skorzystamy przy projektowaniu naszego bloczka multipleksera. Otwórzmy więc nowy dokument, block diagram i narysujmy nasz nowy moduł. Zacznijmy od bramki AND. Tutaj wybieramy Primitives, Logic, AND. I będziemy potrzebowali dwie takie bramki. Następnie na końcu bramkę OR pod O, OR 2. Tu umieszczamy bramkę OR i jeszcze bramkę NOT.
Czyli umieszczę teraz prawym i mogę ją rotate 90 stopni w lewo, OK. Umieszczamy tutaj. Teraz dodajmy jeszcze wejścia. Jedno, drugie, trzecie i wyjście. Przepraszam, nie to. Wyjście, output. Łączymy. Tutaj podniosę to kawałek wyżej, żeby móc połączyć. Teraz nazwę jeszcze wejścia. Tutaj, jak łatwo zauważyć, to będzie A, B i S. Widzimy, że A i... O, tutaj się źle połączyło. Mamy następnie A i nie S, a tu mamy B i S. Następnie oba łączymy na bramce OR i podłączamy do wyjścia. Jeszcze zmienię nazwę wyjścia na Q. Zapisujemy. Ja nazwę ten moduł, tylko teraz przeniosę nas do folderu Output Files po kompilacji. Ja jednak chcę wszystkie pliki mieć w głównym folderze projektu i nazwę go mux. Zapisz. Teraz możemy wygenerować jeszcze, tak jak poprzednio, z file, create i generujemy obraz, bloczek. Napisajmy mux też w tym folderze głównym. Zapisz. OK. Możemy dodać do projektu, add remove, dodaj. Tu wybieramy pliki graficzne, graphic file, shift, otwieramy mux BSF, otwórz, OK. Tutaj teraz mamy nasz mux BSF, klikamy dwa razy i to jest to, w jaki sposób wyglądać będzie nasz moduł w schemacie. I możemy to wyedytować, żeby wyglądało bardziej jak typowy multiplexer. Tu możemy przenieść to w dół. W ogóle możemy zmniejszyć rozmiar.
O, możemy zmniejszyć. Teraz ten prostokąt chcemy usunąć i zamiast niego możemy narysować bloczek multiplexera. Tak, przenieśmy to do góry. O, S jest na górze, A i B jest tu, Q można przenieść tu, o, bardziej na środku, B trochę w dół, A trochę do góry, nazwy instancji gdzieś tu. I teraz za pomocą linii możemy narysować jeszcze nasz bloczek MUX. O, mniej więcej tak. Następnie kolejny jeden, drugi, trzeci. Możemy przenieść poszczególne elementy tutaj. O, Q. Niestety to jest mało, mało wygodny edytor. Tak to skacze, ale tutaj można cofnąć, jak coś nam nie wyszło. Zostanę przy takim symbolu. Zapisuję Ctrl S. Możemy już zamknąć i wróćmy do naszego rejestru przesuwnego. Nie chcę kasować tego, co tu mieliśmy wcześniej, żeby zostało w repozytorium do ćwiczeń, dlatego stworzę nowy moduł. New, kolejny blok diagram i tutaj skopiuję całość. Ctrl A, Ctrl C, blok czwarty, Ctrl V i tym razem zapiszę go też tutaj Shift Register jako Shift Reg z wejściem kierunku, czyli direction. Czyli teraz widzimy, że będziemy chcieli, żeby mieć wybór, co wejdzie na dany rejestr. Dlatego tutaj najpierw te dane wejściowe przesunę trochę do tyłu. Też mogę, to już skopiuję, to jak zaznaczę oba, nacisnę Ctrl, przesunę, mam kopię i mogę ją tutaj nazwać, domyślnie jest D1 in, a ja wyedytuję to jako direction, czyli dir. LEDy zostaną takie, jakie są, też kawałek stąd przesunę. I teraz wróćmy do naszych przerzutników. Tutaj może przesunę też ten bloczek wykrywania zbocza trochę do góry. Ctrl Z, ja chcę tylko do góry, nie chcę w bok, O. I teraz dodam muxy. Otwieram symbole, mam projekt i mam mux. Klikam go dwa razy i widzimy nasz bloczek. Tak niezbyt szczęśliwy, ale mam nadzieję, że zadziała. Dodaję przy wejściach data 1, 2 na wysokości D Na wysokości D3 i na wysokości D to jest czwarty. I zacznę od połączenia wyjść multiplexerów do wejść naszych przerzutników. Teraz zobaczmy. Na rejestr pierwszy chcemy, żeby albo weszły nasze dane wejściowe, to danymi wejściowymi zajmiemy się później, czy na razie przesunę tą kreskę tutaj, albo wartość wejściowa z poprzedniego rejestru. Przesunę go tutaj, tu, o, tu będziemy się krzyżować. Będą się ścieżki krzyżować, a jak chcę, żeby to było w miarę czytelnie, to użyję tutaj tej linii. O, coś takiego i wrócę już do tej wcześniejszej. Wchodzi. Mamy, że na wejście pierwszego przerzutnika będzie albo wejście układu, albo wyjście przerzutnika obok. Teraz chodźmy do kolejnego. Tutaj znowu tutaj tak brzydko poprowadzę, ale to już chcemy, żeby na przerzutnik pierwszy mieć do wyboru albo w przypadku A, jak wchodzi wejście na pierwszy, to na drugi chcemy, żeby wszedł pierwszy. Przeciągamy. Albo w drugim przypadku chcemy, żeby tu wszedł trzeci. Więc tu znowu przeciągamy. O. No i jeżeli chcemy, żeby się kręciło w drugą stronę, to na wejście B multiplexera przy ostatnim przerzutniku też musi być wejście. Mogę tutaj wyciągnąć do przodu i ciągnę go do góry, do naszego wejścia. Już widzimy, że wejście możemy teraz wziąć, przeciągnąć i podłączyć tutaj. O. I teraz musimy jeszcze połączyć razem wybory kierunku. Biorę więc znowu tutaj wybór, łączę wyjście i ciągnę tutaj jedną długą nitkę. Przeciągnąć. Zaznaczam oba, przeciągam i jest połączony, tak wyrównam, o, żeby tak jak ten na dole.
I widzimy, że mamy tutaj wybór kierunku, który steruje wszystkimi czterema multiplexerami i wtedy albo się będzie kręciło w jedną stronę, czy jak tu będzie dodatni, to będzie się kręciło w jedną, a jak ujemny, to w drugą. Tutaj mogę jeszcze przesunąć, o, żeby było wszystko tak, nie wiem, bliżej siebie, już to już nie ma znaczenia dla działania. Tutaj układ to jest zagmatwany, ale zachęcam do samodzielnej analizy, no i do samodzielnego przerysowania tego. Zapisuję i teraz musimy zrobić jeszcze jedną rzecz. Tu mamy listę plików w projekcie, mamy nasz shift register dir, klikamy prawym przyciskiem myszy i wybieramy jako główny level, top level entity. Klikamy i to tutaj nam teraz się pojawiły te piny przypisane. Widzimy, że on nie ma przypisania, ale żeby móc to zrobić, najpierw musimy uruchomić analizę i syntezę. Potwierdzamy, żeby zapisać. Gdy się skończyła, wracamy do narzędzia Pin Planner i teraz nasz nowy przełącznik DIR przypniemy do wejścia Dip Switch, który jest na pinie 74. Przeciągamy 74, upuszczam i tu także musimy włączyć wewnętrzny rezystor podciągający do plusa. Dajemy on, zamykamy. I teraz możemy zbudować nasz projekt w całości. Klikamy Start i przechodzimy do eksperymentów w sprzęcie. Mamy więc tutaj znowu nasz układ i tym razem mamy możliwość zmiany kierunku. Spróbujmy najpierw, oj, tutaj wypadł przycisk, wgramy jedynkę i widzimy, że idzie w przeciwną stronę. Przełączmy przycisk i teraz wraca. I możemy tak teraz chodzić w kółko, no dopóki nie wypadnie. No, gdy wypadnie, to już się nic nie dzieje. Możemy wrzucić kilka, czy dwa, teraz w drugą stronę, a teraz znowu w tą samą, jeszcze jeden. Tak jak poprzednio, materiały można pobrać z repozytorium, do którego link znajduje się w opisie filmu. To już wszystko na dzisiaj. Bardzo dziękuję za uwagę. Jeżeli podobał Ci się ten materiał, będę wdzięczny za łapkę w górę oraz subskrypcję mojego kanału. Cześć!